Już pomijam zjawisko emigracji Żydów z Europy, przymusowej, byli wypędzani. Gdzie ciągnęli? Było tylko jedno miejsce w Europie – Polska. A jak nas dzisiaj pokazują, w Polsce im było najgorzej. Wszystko co najgorsze. To dlaczego tu przyjeżdżali? Dlaczego nie wybrali Rusi? Dlaczego nie wybrali jakiegoś innego terytorium, gdzie byłoby im dobrze? Gdzie mieliby państwo kachalne, całkowitą autonomię oświatową, finansową, polityczną, religijną. Mogli iść gdzie indziej, a wybierali nas. Dla ludzi bliżej interesujących się historią bardzo ważny jest dobór źródeł, z czego korzystamy i z czego się uczymy. Mamy oczywiście potężne monografie kilkusetstronicowe, bardzo takie rzeczowe opisy sytuacji, ale to wszystko jest suche, to jest wszystko takie bardziej beznamiętne. Natomiast bardzo ważnym źródłem do poznawania naszej przeszłości są różnego rodzaju kroniki rodzinne, relacje pamiętnikarskie. Kiedyś to była norma w każdym rodzie, nie rodzinie, ale rodzie, coś takiego było prowadzone, czyli kronika wydarzeń. Ale w związku z tym to także było obudowywane różnymi historiami, koligacje, sprawy majątkowe. Tak powstawały pewne sagi, z których dzisiaj, czy do dzisiaj możemy czerpać wiedzę szczegółową, co się tak naprawdę wtedy działo, jak ludzie to odbierali, jak na to wszystko reagowali. Dzisiaj tak naprawdę takich rzeczy się nie pisze. W dobie elektroniki ludziom wystarczają jakieś blogi, wystarczają jakieś wpisy, komentarze bardzo krótkie, natomiast takich kronik rodzinnych, relacji pamiętnikarskich już właściwie się nie prowadzi. Jest to coraz rzadsze, a wielka szkoda. Tam była i jest zawarta bezcenna wiedza. Czasami to są jedyne źródła do naszej wiedzy o przeszłości. Trudno sobie wyobrazić naszą historię bez tak specyficznych źródeł, jak na przykład kronika Wincentego Kadłubka, biskupa krakowskiego, to jest dwunasty trzynasty wiek, jak roczniki, czyli kroniki sławnego Królestwa Polskiego, napisane przez Jana Długosza, różnego rodzaju pamiątki, jak to wtedy nazywano, Henryk Rzewuski, pamiątki Soplicy. Na tym wzorował się Adam Mickiewicz, pisząc Pana Tadeusza. Dlaczego? Bo tam są obyczaje, tam są sposoby zbierania się, nawet ucztowania przy wspólnym stole, różnego rodzaju biesiady. Jest to tak dokładne i tak szczegółowe, że później wieszcz mógł z tego stworzyć epos narodowy, bo miał z czego. I na tym tle mamy także z okresu siedemnastego wieku, pamiętniki Jana Chryzostoma Paska, który napisał na koniec żywota swoje dzieje. To jest żołnierz, to jest człowiek, który walczy z bronią w ręku, odpiera te wszystkie najazdy ze wszystkich stron i wreszcie to uwiecznił, zdążył. Dzisiaj takich rzeczy brakuje, powinno być jak najwięcej, ale nawet to, co mamy, daje pojęcie o przeszłości, jakich ludzi mieliśmy, jak te wydarzenia wyglądały, a przede wszystkim jak ci ludzie współcześni to odbierali, bo jak my dzisiaj czytamy na przykład o drugiej wojnie światowej różne opracowania, to one są beznamiętne. Jak czytamy pamiętnik czy wspomnienie z tamtego okresu, osoba, która to przeżyła i pokazuje to od strony własnej, indywidualnej, jej przeżyć, jej odczuć, robi to zupełnie inne, bo wstrząsające wrażenie. I dopiero na tym tle możemy spojrzeć na takie dzieło, jak książka pana Macieja Załuskiego Trzy wieki rodziny Levittoux w Polsce. Co to znaczy trzy wieki? Trzy wieki jakiejś rodziny o nazwisku wydawałoby się obco brzmiącym, ale to jest już teraz jak najbardziej polskie nazwisko. To byli ludzie, którzy zostawali w Rzeczpospolitej, nie przymusowo, nie przywożeni z Afryki, nie brani gdzieś do niewoli, osadzani po to, żeby zostali na zawsze i pracowali, a także ich potomstwo, ale to ci, którzy dokonali wyboru. Dokonali wyboru polskości. Chwała im za to, że pozostali przy nazwiskach, że tych nazwisk w większości przypadków nie polszczyli. To dopiero pokazuje to bogactwo pierwszej Rzeczpospolitej, także w okresie rozbiorów, gdy polskość była czynnikiem przyciągającym. I dzisiaj na tle tego, co się dzieje z naszą historią, tej całej obrzydliwej propagandy, jacy to my jesteśmy nacjonalistyczni, ksenofobiczni, antysemiccy i wszystko co najgorsze, na tym tle dopiero możemy zrozumieć przepiękny wywód profesora Wincentego Lutosławskiego. Do polskiego narodu należą spolszczeni Niemcy, Tatarzy, Ormianie, Cyganie, Żydzi, jeśli żyją dla wspólnego ideału Polski. Murzyn lub czerwonoskóry może zostać prawdziwym Polakiem, jeśli przyjmie dziedzictwo duchowe polskiego narodu, zawarte w jego literaturze, sztuce, polityce, obyczajach, i jeśli ma niezłomną wolę przyczynienia się do rozwoju bytu narodowego Polaków. Dla każdego jest miejsce. Każdego przygarnialiśmy. To była tylko jedna ta zasada formalna, akceptacji. Wchodzisz do mojego domu, akceptujesz mnie, moje dziedzictwo. Jeśli wchodzisz jako najeźdźca, jeśli niszczysz, dla ciebie miejsca nie ma. I tam, gdzie te wszystkie nacjonalistyczne ruchy dziewiętnastowieczne, europejskie, tak zwane nowoczesne, włoski, francuski, brytyjski, niemiecki szczególnie, oparte są na zasadzie krwi. Mam pochodzenie, Mogę to wykazać, udowodnić. Jestem Niemcem, jestem Francuzem, jestem Brytyjczykiem. Tam, gdzie jestem mieszany, jestem podejrzany albo jestem całkiem obcy, to jestem dla tych ludzi obcy. W Polsce w tym znaczeniu, w tym wydaniu nie było nacjonalizmu. Była idea narodowa. Akceptujesz mój naród, wchodzisz do mojego narodu, a ja ciebie z radością przyjmuję. To jest zupełnie inny poziom. To jest prawdziwa Europa i prawdziwa europejska mentalność z tej najlepszej tradycji Europy, jaką sobie tylko można wyobrazić. Tej, której dzisiaj już oczywiście nie ma. Dlatego do Polski w okresie pierwszej Rzeczpospolitej ciągnęli zewsząd ludzie nie jako przeżyć przygodę, zapoznać, bo takie rzeczy też miały miejsce, objazdy takie poznawcze, ale ci, którzy zjeżdżali na stałe. Po pierwsze wyrzucani zewsząd, czyli innowiercy w Europie, prześladowani i znajdowali w Polsce azyl. Azyl i równorzędne traktowanie. Już pomijam zjawisko emigracji Żydów z Europy, przymusowej, byli wypędzani. Gdzie ciągnęli? Było tylko jedno miejsce w Europie, Polska. A jak nas dzisiaj pokazują, w Polsce im było najgorzej. Wszystko co najgorsze. To dlaczego tu przyjeżdżali? Dlaczego nie wybrali Rusi? Dlaczego nie wybrali jakiegoś innego terytorium, gdzie byłoby im dobrze? Gdzie mieliby państwo kachalne, całkowitą autonomię oświatową, finansową, polityczną, religijną. Mogli iść gdzie indziej, a wybierali nas. I teraz mówią, że byli najbardziej w Polsce prześladowani. Jest to oczywiście nieprawda, ale dla płytkich, prymitywnych umysłów taka propaganda jest skuteczna. To działa. O, Polacy to Żydów tam całe życie mordowali przez całą historię. Nic innego nie robili. Ale to nie jest prawda. Jeśli była asymilacja w Polsce, to była dobrowolna. Nikt nikogo nie zmuszał do porzucenia obyczajów, języka, własnej tradycji, ale ci ludzie sami tego chcieli. Dlaczego? Bo chcieli żyć w szerszej społeczności, chcieli się z nią utożsamiać. W naturalny sposób dokonywali asymilacji, ale nie byli do tego zmuszani. I ten przypadek właśnie trzech wieków rodziny Levittoux, przepięknie opisany przez prawnuka, założyciela tego rodu w Polsce, pana Macieja Załuskiego, daje pojęcie o tej dawnej i współczesnej Polsce. Czym była i czym jest tradycja. Jak to się stało, że dla tych ludzi było miejsce w Polsce, a później kolejne roczniki tej Polsce też coś dawały. Dawały walkę o wolność, dawały Przygotowanie intelektualne, bo wchodzili do polskiej elity umysłowej, tu się zatrzymali i tu zostali na zawsze. Czytajmy takie książki, szukajmy takich książek. Bez indywidualnych losów jednej osoby czy jednego rodu nie możemy dobrze poznać naszej historii, a przynajmniej nie możemy jej dobrze zrozumieć. Taka książka jest po prostu niezbędna w lekturze człowieka na poziomie. Nie znajdziemy opisu rodu Lempart, nie znajdziemy opisu rodu Tusk, nie znajdziemy opisu rodu Budka, bo być może nie mają nam nic do pokazania. Może niewiele albo nic nie mają z nami wspólnego, ale ci, którzy mają coś wspólnego, ci, którzy takie świadectwa zostawili i nam je dali, powinni być przez nas akceptowani nie tylko formalnie, że są, ale od tej strony uczty duchowej. Poznać ich sposób poznawania Polski, wtapiania się w Polskę, utożsamiania się z Polską. To jest po prostu dla nas niezbędne.